Hrabia Aleksander Fredro, Listek róży. Gdzie pędzisz, listku róży? Tak sam, tak sam? Ja, matka twoja, więdnę tu za tobą. O, matko moja, łzę ci moją dam. Woń twoją wezmę na zawsze ze sobą. Ale ja muszę, muszę pędzić w dal. O, jak tu dobrze, ciebie tylko żal. O, jak tu pięknie, świat światła przede mną. A mnie bez ciebie tak ciemno, tak ciemno. O matko moja, ja mam skrzydła własne. Rosną w pióreczka tak jak słońca jasne. Słabe skrzydełka nie wystarczą chęci. Ach, zbierz twe siły, nim wicher zakręci. Wracaj w gniazdeczko, nim zastygnie jeszcze. Ja cię przy sercu chcesz? W sercu umieszczę. Ja igram z wichrem. On ciebie pochłonie. Gwiazdy dosięgnę. Tam już nie osłonię. Hej, w górę, w górę! O Boże, o Boże! O matko moja, ja będę przy niebie, przy jasnym niebie, ja niebo otworzę. Ach, dziecię, dziecię, ocknij się w obłędzie. Zlituj się, zlituj, modlę się do ciebie. Daremnie, matko, nie wstrzymam się w pędzie, ale raz tylko przemknę się po niebie. Spadniesz, nieboże, a mnie już nie będzie. Nie płaczcie. Serca silniejsza potęga od was porywa, potrąca w nadzieję, ale czy nieba, czy ziemi dosięga, czas swojem skrzydłem do wieczności wieje. Nie płaczcie serca, a módlcie się w sobie. Życie westchnieniem, kolebka przy grobie.